Cześć, witam w kolejnym vlogu, tym razem już nie z Wietnamu, to znaczy jeszcze jestem z Wietnamu, ale właśnie zaczynam kolejną serię. W Wietnamie zaczyna się przerwa na Nowy Rok, na święto Tet, czyli ten księżycowy Nowy Rok, który tutaj jest obchodzony według kalendarza chińskiego. Ale nie będzie to seria z Wietnamu, <laughs> będzie to seria z Malezji. Właśnie teraz zabieram się na lotnisko w Saigonie oczywiście i na lot do Kuala Lumpur. Dzisiejszy odcinek będzie więc tylko tą podróżą, lądowaniem w Kuala Lumpur i pierwszym takim zapoznaniem się z miastem. Zapraszam. Strasznie dużo czasu zajął tutaj dojazd, chyba z półtorej godziny. Bardzo dużo korków było niestety, a więc czasu mam teraz niedużo już do samolotu, ale chyba powinno się udać. Jak na tak wielkie miasto jak Sajgon, to lotnisko tutaj jest dosyć małe i często też jest dosyć zatłoczone. Dzisiaj na szczęście okazało się, że dosyć sprawnie wszystkie te procedury przeszły i jestem już w drodze pod bramkę 10, skąd odlatuje samolot do Kuala Lumpur. Co do tych lotnisk w Wietnamie, to teraz budowane jest lotnisko w prowincji Dong Nai, Long Tan International Airport się będzie nazywało. I będzie to główny port komunikacyjny Wietnamu. Coś takiego jak polski CPK. Budowa tego lotniska już trwa jakiś czas, to znaczy planuje się wybudowanie go od jakiegoś czasu, ale tak naprawdę teraz na styczeń 2024 to na tych gruntach jeszcze właściwie nic się nie dzieje. Tam tylko wyrównano ziemię, a planowane otwarcie, póki co oficjalnie, ma być w przyszłym roku, w 25. Chyba to się nie uda. Natomiast to lotnisko, które tutaj jest teraz, jest strasznie słabe. Nie podoba mi się tutaj praktycznie nic. Nie ma tu żadnych restauracji. To znaczy są jakieś, ale ceny w tych restauracjach są niebotyczne. A poza tym w sklepach tutaj nie uświadczymy ani jednej ceny. Wszystkie tutaj rzeczy sobie po prostu stoją na tych półkach i żaden przedmiot nie ma ceny. A jak się spyta, to okazuje się, że ceny są zawsze w dolarach i zawsze tak z 6 razy wyższe niż się bym spodziewał. Porównując to z jakimkolwiek lotniskiem w Chinach, gdzie są przykładowo automaty z napojami, jeszcze w takich dobrych cenach, prawie że takich convenience store'owych cenach, no to wypada to lotnisko bardzo kiepsko. Na lotniskach w Bangkoku czy nawet w Taipei są nawet 7-Eleven i takie zwykłe sklepiki, gdzie można sobie coś zjeść czy kupić jakieś tam rzeczy, które mają po prostu normalne ceny, takie jak w mieście. A tutaj w ogóle się takich sklepików nie znajdzie. No i właśnie się okazuje, że o kolejne półtorej godziny został opóźniony samolot. Będę musiał tutaj jeszcze troszkę dłużej posiedzieć.
Jeszcze przed przejściem przez kontrolę paszportową natrafia się na takie stoiska z kartami SIM i bardzo dobre oferty tam mają. Gdzieś czytałem w internecie, że podobno nawet lepsze oferty niż już na hali tutaj przylotów, gdzie się dalej pójdzie. I za około 45 zł kupiłem kartę SIM na miesiąc z nielimitowanym internetem, więc niezły, niezły deal. Natomiast niestety później bardzo dużo czasu zeszło na całą kontrolę paszportową, bo tyle było lotów tutaj lądujących, a do tego jeszcze bardzo powolna prędkość obsługiwania tych wszystkich ludzi, bo trzeba swoje odciski palców tutaj złożyć. Więc trochę czasu zeszło, no i już jest prawie 18:30. Nie jadłem nic dzisiaj w ogóle. Muszę najpierw znaleźć coś do jedzenia, chyba zanim w ogóle pojadę do centrum miasta i do swojego hotelu. Tutaj teraz jestem w miejscu, gdzie bagaże przylatują. Chociaż ja jestem tylko z tym zwykłym podręcznym. Może jakiś 7-Eleven tutaj jest. Wydaje mi się, że chyba jest. Udało mi się znaleźć w końcu bankomat. Pieniądze wybrane, więc teraz już spokojnie mogę tutaj sobie kupować, co tylko się chce. Natomiast 7-Eleven nie znalazłem. Gdzieś jest tutaj na tym terminalu na pewno. No ale tutaj go nie ma. Jest tylko jeden inny taki sklep, jakiś Express się nazywa. Tak jak mówiłem wcześniej, nie podoba mi się lotnisko w Wietnamie, w Saigonie, z uwagi na to, że nie ma takich sklepów jak tutaj. A jak są, to ceny są pięciokrotnie wyższe niż powinny być. Natomiast tutaj mamy taką żabkę, malutki convenience store, znaczy on nie jest taki aż do końca malutki, ale ceny ma w środku bardzo normalne.
Jestem już i na stacji metra, tego pociągu takiego, który jedzie do miasta, do Kuala Lumpur, jako że lotnisko jest zlokalizowane jakieś, nie wiem, na oko mówiąc 30 czy 35 km poza miastem, więc troszkę trzeba jeszcze tam dojechać. Zajmie to trochę czasu. Tutaj jak zjechałem schodami, to widzę, że są takie dwie maszyny, z których można kupić przejazd, znaczy bilet jednorazowy. Ja chciałem kupić kartę wielokrotnego użytku i nie zauważyłem, że dosłownie 5 metrów dalej za takim słupem jest całe okienko, gdzie można chyba sobie kupić kartę taką, którą się doładowuje. Bo ja bym chciał przejechać jakimś autobusem, to łatwiej jest potem wziąć ten autobus, mając kartę. Bo inaczej wyczytałem w internecie, że trzeba mieć wyliczoną gotówkę, jeśli się chce płacić gotówką za autobus. A tak, jeśli się ma kartę, no to wtedy normalnie z karty ściąga. No więc szukałem karty, ale karty nie znalazłem, więc mam jednorazowy bilet na pociąg. Jadę dwie stacje tylko do innej stacji przesiadkowej. Putrajaya się nazywa to miejsce, gdzie się mam przesiąść w inny pociąg. Nie wiem, czy to metro, czy jakaś taka lekka kolej. Za chwilę się okaże. Tutaj na peronie też widzimy, że po prawej stronie jest zwykły pociąg, ten, którym ja jadę, a po lewej jest ekspresowy, który jedzie prosto do centrum Kuala Lumpur. Ale Google mi mówi, że powinienem wziąć ten wolniejszy i się przesiąść tam w inną linię i tak będzie szybciej. Tutaj w Putrajaya Central muszę się przesiąść na tę drugą linię. W ogóle to ta stacja, to miasto Putrajaya to jest ośrodek administracyjny całej Malezji. Tutaj się mieszczą jakieś państwowe urzędy. Więc to jest taka jakby druga stolica po Kuala Lumpur. Ona oczywiście wchodzi w skład całej aglomeracji Kuala Lumpur. W tym pierwszym pociągu, jak kupowałem bilet, to ten bilet był na papierze. Taki wydruk po prostu z papieru. I tamta maszyna w ogóle pytała się o adres mailowy mój, znaczy tej osoby, która kupuje ten bilet, żeby wysłać ten bilet zamiast papieru na maila. Więc taki sposób trochę na ekologię, na oszczędzanie papieru. Kto kupuje sobie bilet, może po prostu poprosić o przesłanie go na maila. I potem z maila się odczytuje kod QR. I z tym kodem QR się przechodzi przez bramki. Natomiast teraz ta stacja, gdzie jestem obecnie, to jest linia numer 12, jedna z głównych linii w mieście Kuala Lumpur, czy właściwie w całej tej dolinie. Tutaj ta aglomeracja nazywa się Klang Valley, Dolina Klang, i obejmuje ona Kuala Lumpur oraz te miasta okoliczne. W każdym razie linia numer 12 to jest linia MRT. Ten cały system się nazywa MRT.
A tutaj, jak widzimy na mapie, jest także system BRT, KTM, LRT, ERL i chyba KTM. A nie, to to samo. No ale jest w każdym razie kilka tych systemów i one mają różne sposoby kupowania biletów. Nie wiem, czy teraz nawet jest jedna karta, która pozwala na wstęp do wszystkich tych linii. Z tego, co się dowiedziałem z internetu, to niektóre z nich wymagają specjalnych biletów. Więc nawet jak się ma jedną główną kartę, to nie wszystkimi sposobami transportu można podróżować. Ale ta linia tutaj, linia numer 12, nie ma biletów, tylko ma żetony, takie tokeny plastikowe jak w Bangkoku przykładowo. Dobrze, w końcu dojechałem. Zajęło to trochę czasu, bo już jest 20:40. 20:50 nawet. Późno się robi. Wychodzę właśnie pierwszy raz na miasto i widzę, że samochody tutaj jeżdżą po lewej stronie. To znaczy, prawdę mówiąc, to wiedziałem, bo widziałem jakiś tam filmik z Malezji ze 3 dni przed przyjazdem tutaj. Ale wcześniej nie wiedziałem, że tutaj po lewej się jeździ. No ale tak jest, gdyż kiedyś to była kolonia brytyjska, dlatego tak zostało. Tak samo wtyczki tutaj do kontaktów, do ładowania czegokolwiek też są angielskie, a nie mam takich. Więc muszę za chwilę tutaj znaleźć adapter, żeby naładować wszystkie swoje rzeczy, które tutaj mam. Do hotelu teraz mam do przejścia jeszcze jakiś kilometr. No więc pierwsze spojrzenie na Kuala Lumpur. Jest dosyć nowocześnie, czysto. No i gorąco, ale nie aż tak gorąco jak w Wietnamie, więc pogodowo chyba będzie w porządku. Podczas nocy to strasznie dziwnie to wygląda wszystko. Takie, nie wiem, trochę takie podejrzane okolice. Może takimi po prostu idę tędy. Ale dziwnie. Dziwnie się tutaj czuję póki co. Poczekamy na dzień. Docieram właśnie już prawie że do hotelu. Jeszcze 200 czy 300 metrów chyba. I no jest już bardzo późno. Trochę się zawiodłem jednak tym swoim hotelem, bo taki jakiś nijaki, mały pokój. Może trochę zbyt się zasugerowałem zdjęciami z aplikacji, myślałem, że będzie lepiej. Ale jest niedrogi, bo chyba około 60 zł czy 55 zł za noc. Na razie na 4 noce. A jeśli nie uda mi się zobaczyć tutaj wszystkiego w Kuala Lumpur, to no może już nie przedłużę, ale przeniosę się do innego tutaj.
Szukam teraz 7-Eleven. Muszę w końcu kupić przejściówkę, adapter, bo nie mam czym naładować w ogóle swoich telefonów. A więc ostatni spacer w tym dzisiejszym vlogu. Już jest 21:30, więc wszystko tutaj jest właściwie pozamykane. Poza jakimiś takimi małymi ulicznymi restauracjami. No zobaczymy. Dobra, znalazłem 7-Eleven, mam adapter, mogę już się normalnie naładować w pokoju. Więc powoli za chwilę wracam. Jeszcze może z 10 minut w jedną stronę i będzie trzeba zakończyć tego vloga. Ja się z wami już teraz pożegnam. Na koniec zostawię jeszcze kilka widoków tutaj z miasta. W kolejnym vlogu będzie już takie prawdziwe zwiedzanie Kuala Lumpur. Więc zapraszam. Cześć.